Obsługa klienta, a sztuczna inteligencja. Niestety, kolejna zła wiadomość. W obsłudze klienta sztuczna inteligencja ma potężne możliwości. Jest ich tak wiele, że nawet nie wiem, od której zacząć. Ale zacznijmy od y, tak zwanych chatbotów, które obsługują w zupełnie automatyczny sposób obsługę klienta, zarówno tą sprzedażową, jak i tą posprzedażową. Tutaj wiele osób już straciło pracę, a zapewne ten trend utrzyma się w dalszym ciągu. Kolejnym elementem jest y, oczywiście różnego rodzaju spersonalizowana obsługa oraz różnego rodzaju analizy, cho- chociażby analizy opinii klientów, pozyskiwania klientów i generalnie automatyzacja. Ale też pamiętajmy o tym, że sztuczna inteligencja ma możliwość wykrywania emocji klientów, ma możliwość sprawdzania, co klienci myślą i co czują na temat obsługi, a także na temat samego produktu. Obawiam się, że to jest coś, z czym my ludzie raczej jednak walczyć nie będziemy potrafili. My chyba jednak nie wejdziemy na ten poziom. Ale oczywiście, jeśli pracujesz w obsłudze klienta, to wcale nie jesteś na straconej pozycji, bo jednak wiele osób preferuje obsługę bezpośrednio przez drugiego człowieka, więc trzeba szukać takich obszarów, takich firm, takich rodzajów działalności przedsiębiorstw, gdzie jednak ta bezpośrednia obsługa sprzedażowa jest niezmiernie ważna, a także posprzedażowa. Choć muszę przyznać, że takich obszarów jest coraz mniej, ale wierzę, że w dalszym ciągu one będą. No i oczywiście edukacja, w tym edukacja w zakresie sztucznej inteligencji, to jest właśnie sposób na to, żeby utrzymać pracę w Twoim fachu, jeśli zajmujesz się szeroko rozumianą obsługą klienta. Powodzenie życzę, powodzenia życzę i na następny odcinek serii serdecznie zapraszam.